Dobra, ostatnio mówiłem, że jeśli już ogarniamy, czym jest w ogóle przyspieszenie, skąd ono się bierze i wiemy, jak rozkładają się siły, na przykład na równi, to już możemy sobie robić różne, różne cudawianki. Powiedziałem, że możemy sobie zamontować kołowrotek i na kołowrotku jakiś ciężarek. To teraz spójrzmy sobie na kolejne zadanie. Na równi leży ciało o masie M1 równa się 5 kg. Po drugiej stronie zawiesiliśmy sobie ciężarek, który ma 4 kg i co ważne, one nie są zawieszone na jednym prostym kołowrotku, tylko na dwóch kołowrotkach połączonych ze sobą. Promień jednego jest dwa razy większy niż promień drugiego. Teraz trzeba się zastanowić, o co tutaj chodzi. Tutaj pojawia się nam coś takiego jak moment siły. Jeśli mamy jakieś ciało, które próbujemy obrócić, to liczy się nie tylko siła, jakiej używamy, ale także odległość od środka, z jaką jest przyłożona. Jak zwykle chcemy obliczyć przyspieszenie naszego ciała. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest oczywiście, jak zawsze, odniesienie się do podstawowego wzoru, że przyspieszenie to jest siła wypadkowa dzielone przez masę. No i co? Teraz patrzymy, jaka jest siła wypadkowa. Siła wypadkowa to jest siła, która ciągnie w górę tej naszej równi, odjąć siły, które ciągną w dół, które w jakiś sposób próbują powstrzymać ten ruch. Czyli x-owa składowa siły ciężkości i siła tarcia. Już nie będę mówił o tym, jak to należy rozpisać, bo już wspominałem wcześniej o trygonometrii, więc załóżmy, że potrafimy, a jak nie, to odsyłam jeszcze raz do poprzedniego materiału. No i teraz nad czym musimy się zastanowić? Pytanie brzmi, ile wynosi siła, z jaką ciągniemy ten nasz bloczek do góry. Tak naprawdę to moment siły, z jakim ten ciężarek zawieszony do kołowrotka obraca ten kołowrotek, jest identyczny jak moment siły, z jakim ten kołowrotek ciągnie tą naszą cegłę. Czyli możemy sobie zapisać, że te dwa momenty są równe. A moment siły to jest siła razy promień, czyli R1 razy Q2 równa się R2 razy F. No i z tego nam wyjdzie, ile wynosi wartość siły F, która ciągnie nasz bloczek. To co? Wartość siły F już mamy. Wartość siły tarcia potrafimy obliczyć. Więc mamy wszystko, żeby policzyć siłę wypadkową. Czyli wracamy do naszego podstawowego wzoru. Przyspieszenie to jest siła wypadkowa przez masę. No i teraz najważniejsza rzecz, na której wykłada się masa osób. Ile wynosi masa w tym zadaniu?
No, w tym zadaniu masa wynosi 9 kg, bo my 9 kg chcemy przesuwać, bo przesuwa się zarówno jedna cegła, która jest na równi, jak i ten ciężarek, który sobie wisi w powietrzu. Czyli musimy podzielić całą siłę wypadkową przez całą masę i będziemy mieli przyspieszenie. Gorąco zachęcam do obliczenia sobie, ile ono będzie wynosiło. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kołowrotek i równie.